Rok akademicki 2014-2015 rozpoczęty, przynajmniej na Jeleniogórskim Wydziale Uniwersytetu Ekonomicznego. Przed profesorami oraz studentami nowe wyzwania i doświadczenia. Podczas uroczystej immatrykulacji w mury uczelni przyjęto nowych adeptów niełatwej sztuki ekonomii.
Te 200 studentów mamy nowo przyjętych i na pierwszy stopień studiów licencjackich, i na drugi stopień studiów magisterskich. Nie jest to coś, co by nas do końca satysfakcjonowało, ale znalezienie 200 młodych ludzi w Jeleniej Górze, w najbliższych miejscowościach, nie tylko, no w tej chwili to też wymaga wielkiego wysiłku z naszej strony. Nadal te trzy kierunki: ekonomia, zarządzanie i turystyka, 200 osób przyjętych. Myślę, że będzie trochę więcej, bo prowadzimy cały czas nabór na studia doktoranckie. To też studenci trzeciego stopnia, więc myślę, że jeszcze tych kilkudziesięciu studentów, doktorantów będziemy mieli na uczelni.
Kolejne wyzwania stoją również przed samorządem studenckim, w końcu to do nich należy organizacja wielu aspektów życia szkoły.
Za cel postawiliśmy sobie właściwie to, co w tamtym roku, czyli budowę takiego środowiska akademickiego w Jeleniej Górze. W tamtym roku wydaje nam się, że poczyniliśmy duży postęp, było sporo imprez, na które studenci przychodzili, angażowali się bardziej w życie uczelni. Właściwie chętniej przychodzili też naszym zdaniem na te imprezy, które były przez nas organizowane. Także no, w tym roku chcielibyśmy to kontynuować i być może poszerzyć naszą działalność o jeszcze kolejne elementy.
Dla pierwszoroczniaków studia niosą ze sobą wiele zmian w dotychczasowym życiu. Często wiążą się one z przeprowadzką do nowego miasta, życiem w akademiku i możliwością spotkania nowych, ciekawych osób.
Uczelnia robi dobre wrażenie. W sumie w mieście jeszcze trochę się gubię, ale myślę, że dam radę.
No w domu jednak spokojniej jest. Tutaj z wszystkich stron słychać za ścianą sąsiadów, jak biorą prysznic, muzykę, jaką słuchają, wszystko po prostu nie ma tak, że się osobno robi, wszyscy razem.
Niektórzy, aby studiować, nie tylko przenoszą się do innego miasta, często wybór uczelni to także wyjazd z ojczyzny.
Chciała studiować na Uniwersytecie Ekonomicznym we Wrocławiu, ale ten oddział, który ja wybrałam, był tylko w Jeleniej Górze. I bardzo świetnie, piękne miasto takie, bardzo mi podoba. Nie rozczarowało mnie.
Oficjalne rozpoczęcie roku akademickiego to także okazja do wręczenia nagród za osiągnięcia naukowe i dydaktyczno-wychowawcze oraz wyróżnienie najlepszych studentów i doktorantów. Zgromadzeni w sali goście, pracownicy naukowi oraz studenci Jeleniogórskiego Wydziału Uniwersytetu Ekonomicznego wysłuchali także wykładu inauguracyjnego doktora habilitowanego Mariana Kuchniarza.